Szanowni Państwo, właśnie wracam z sesji Rady Miasta w Pile. No niestety nie pozwolono mi zabrać głosu, wyłączono mi mikrofon, dlatego nagrywam ten filmik, aby wskazać, co chciałam zarzucić w skardze na pełniącą funkcję prezydenta miasta Piły. Chciałam zarzucić złą podstawę prawną w adnotacji urzędowej z dnia 3 stycznia 2024 roku. Artykuł 24 KPA nie ma punktu 6. Jest tylko paragraf 1, 2, 3 i 4. I tego dotyczyła moja skarga. Punkt 14 to było rozpatrywanie mojej skargi, ale nie merytoryczne. Tam nie było słowa o tych zarzutach dotyczących niewłaściwego zastosowania artykułu 24 KPA. Stan faktyczny jest taki, że w tym momencie moja skarga jest zasadna. Chciałam prosić radnych o zapoznanie się z ustawą, bo nie ma w artykule 24 KPA punktu 6. W dokumencie o wyłączeniu pracownika z uwagi na trwające postępowanie karne powołano się na artykuł 24 punkt 6 KPA. Taki punkt nie istnieje. Prezydent nie chciałam, żeby prezydent mi odpowiedziała, pani prezydent mi odpowiedziała, co autor miał na myśli, bo nie ma takiego przepisu. Prezydent musi działać zgodnie z przepisami prawa, a ja po prostu chciałam poznać opinię pani prezydent. Kolejna kwestia dotyczyła marnotrawienia pieniędzy gminy. Geodecie z Koszalina, który wykonał wadliwą, niestaranną pracę, która ma status zaniechanej, gmina Piła zapłaciła 6 tysięcy złotych. Starosta odmówił włączenia wadliwej dokumentacji do zasobu temu geodecie. Dwukrotnie negatywnie ocenił jego dokumenty z uwagi na rażące naruszenia prawa. Chciałam też zadać pytanie, bo pojawiły się sprzeczności i rozbieżności. Gmina Piła zabezpieczyła 50 tysięcy w budżecie na kancelarię prawną. Skarbnik gminy na sesji Rady Miasta w dniu 30 stycznia jasno powiedziała, kwota została zabezpieczona w planie w celu rozstrzygnięcia i zakończenia sprawy dotyczącej rozgraniczenia. Co jest w sprzeczności z słowami dyrektor Wydziału Gospodarki Nieruchomościami pani Łukomskiej, która w odpowiedzi na interpelację radnej pani Emilii Piechockiej z 25 marca 2024 roku napisała: zabezpieczono w budżecie środki finansowe na ewentualne wystąpienie z pozwem do sądu o ochronę dóbr osobistych. Chciałam po prostu zapytać panią prezydent, chciałam poprosić o wyjaśnienie rozbieżności dotyczących wypowiedzi pani skarbnik i pani dyrektor Wydziału Gospodarki Nieruchomościami. Celem mojego wystąpienia było uruchomienie takiej refleksji, chociaż refleksji o tym, że faktycznie zarządzanie miastem jest powierzone złym osobom. Chciałam wystąpić, bo jestem mieszkanką Piły i mam prawo składać skargi, mam prawo składać wyjaśnienia. No niestety, nie w Pile.